W końcu, po długiej pandemicznej przerwie, Łańcut znowu ożył. Okazją do tego były obchodzone w miniony weekend Dni Miasta Łańcuta. 3 dni dobrej zabawy i wiele imprez towarzyszących. Tegoroczne Dni Miasta rozpoczął odbywający się na Orliku turniej koszykówki.
Dobrze, Mikołaj, dobrze!
Wieczorem w Parku Angielskim za Miejskim Domem Kultury imprezą towarzyszącą był finałowy koncert 60. jubileuszowego muzycznego festiwalu w Łańcucie. Koncert odbył się pod hasłem Kochajmy polskie piosenki. Wśród zaproszonych gości znaleźli się m.in. przedstawiciele miast partnerskich z Ukrainy oraz Węgier.
Ми приїхали з України, з міста Умань. Ми вже з початку 2000-х років наше місто дружить із містом Ланцюг. Дуже гарне, охайне, ошатне місто, комфортне для проживання. Крім того, мене вразило дуже, наскільки ви, мешканці, любите своє місто і дбаєте про його історію, наскільки все збережено, архітектура, наскільки збережено місто гарне, ну, вражає. І нам потрібно дуже цього вчитися у вас.
Uwierz mi, tak to nikt. Słoneczko, ty opamiętaj się, owszem, czaruj świeć, tylko o tym wiedz, ja ostrzegam cię. Chyba że chcesz spalić mnie. Lecą liście, no i oczywiście jesień już. Zaraz spadnie znowu biały puch, no i naturalnie wiatr i mróz. Cóż to dla mnie, odkąd ciebie tylko odkąd znam. Łatwo sobie z zimą radę dam. Słoneczko, choć tyle wprawy mam, tyle bajek znam, ale tak jak ty nie czaruje nikt. Uwierz mi, tak to nikt. Słoneczko, ty opamiętaj się, owszem, czaruj świeć, tylko o tym wiedz, ja ostrzegam cię. Chyba że chcesz spalić mnie.
Od godziny 21 mieszkańcy bawili się przy muzyce i dobrym jedzeniu. Sobota nie napawała optymizmem. Od samego rana padał deszcz. Mimo bardzo trudnych warunków pogodowych na łańcuckim stadionie rozegrano turniej piłki nożnej o Puchar Burmistrza Miasta. O godzinie 11 rozpoczęła się gra leśna Polowanie na bażanta. Szukając jego tropów, drużyny zawitały do łańcuckiej bażantarni, miejsca, które w XIX wieku było przeznaczone właśnie do hodowli i polowań na te ptaki. Teraz zostało zrewitalizowane.
Zwróciłyśmy się do miasta w ramach konkursu, otrzymaliśmy pieniążki na organizację właśnie tej gry. No i zaczęły się przygotowania, zaangażowaliśmy do tego bardzo dużo ludzi, bo aż ponad 20 osób, wolontariuszy, organizatorów tutaj dzisiaj po bażantarni biega, krąży i robi przeróżne ciekawe rzeczy.
Dalej was nie puszczę. Jesteśmy strażnikami. Nie wpuszczamy byle kogo. Musicie udowodnić, że możecie tam wejść. Wsłuchajcie się w las. Odgłos pierwszy. Niedźwiedź. Dobrze.
W bażantarni zorganizowaliśmy 10 punktów z zadaniami. W każdym punkcie mamy bohatera, postać niecodzienną, niebanalną, każdy jest w jakiś sposób charakterystyczny, odgrywa jakąś postać zwykle z historii, chociaż też niekoniecznie. No i drużyny spotykają się tam z różnego rodzaju zadaniami, czy to z zadaniami takimi ruchowymi, czy bardziej na logikę, bardziej na jakieś kreatywne myślenie, kreatywne działanie. I po prostu myślimy, że każdy punkt jest po prostu dobrą zabawą.
Natomiast przy kościele farnym po raz kolejny została zorganizowana akcja oddawania krwi. Bardzo duże jest zapotrzebowanie na krew.
Tak, no szczególnie teraz w sezonie wakacyjnym, kiedy większość ludzi wyjechało, a niestety wypadki się i poważne zachorowania się zdarzają, więc ta akcja jest jak najbardziej potrzebna. Od nas tutaj Państwo wyjeżdżają na jutrzejszą akcję w kolejne miejsce na Podkarpaciu, więc te akcje naprawdę potrzeba tych naszych krwiodawców, czy krwiodawców, czy ozdrowieńców.
Na placu przy MDK miłośnicy motoryzacji mogli znaleźć coś dla siebie. Dużym zainteresowaniem cieszyła się wystawa samochodów rajdowych oraz wyścigowych, a także parada motocykli. Późnym popołudniem przyszedł czas na część koncertową. Zagrali Freeborn Brothers oraz Iggy Band. Gwiazdą wieczoru był zespół Jam.
Bez ciebie brak, bez ciebie szlak, bez ciebie łyk, bez ciebie krzyk, a niech to szlak. Unoszę lekko ciężką głowę, zapadam w hibernacji stan. Odpadam dłużej już nie mogę, będę jak wrócę, kiedy porzucę hibernacji stan.
Ładnych kilka, długich lat minął od tej nocy, której nigdy nie zapomnę mu, której nigdy nie zapomnę mu. Siedzę teraz sam w ogrodzie, sam wśród umarłych.
Znam miejsce. Miałem nadzieję na powtórkę, takie odświeżenie moich znajomości Łańcuta, ale no niestety dziś ta pogoda nie sprzyjała spacerom. Także myślę następnym razem. Ale ja tutaj bardzo blisko przyjeżdżam na urlop, także dla mnie Łańcut jest takim punktem w miarę stałym. Tego, co mnie udało się dostrzec ze sceny, to tak. I to no, miłe zaskoczenie, bo szczerze mówiąc, no, bardzo mocno padało tuż przed, na godzinę przed, jak wychodziliśmy z hotelu, to po prostu baliśmy się, że ludzie nie będą w stanie dopłynąć na widownię, tak, że nas zaleje. Ale na szczęście wszystko się udało.
Ciepło było i publiczności było dużo i na widowni było gorąco. Wydawało się, że będzie gorzej, jak ten deszcz zaczął padać, ale na szczęście się okazało, że przestało padać i jest fajnie.
Sobotnie obchody zakończył pokaz sztucznych ogni.
W niedzielę impreza przeniosła się na tereny basenu otwartego oraz bażantarni. To tu po raz pierwszy zorganizowano bieg bażanta. Symboliczne wypuszczenie ptaków rozpoczęło bieg oraz oficjalnie otworzyło zrewitalizowany las.
Nowi mieszkańcy lasu Bażantarnia właśnie wkraczają do swojego nowego domu. Życzmy im powodzenia!
Organizacyjnie bardzo dobrze przygotowane, bardzo dobrze oznaczona, natomiast kondycyjnie ciężko, ciężko.
Jak dla mnie ciężka trasa. Biegam od stycznia tak już z grupą, ale jeszcze dużo pracy przede mną.
Obok otwartych basenów można było pooglądać maszyny latające z Lotniczego Stowarzyszenia Ziemi Łańcuckiej w Rogóżnie. Dla najmłodszych zorganizowano bieg, a także wiele gier i zabaw.
No dobrze, zająłem drugie miejsce. No.
No i ciężko było?
Łatwo.
Biegasz sobie, trenujesz?
No. Chodzę na piłkę nożną.
Tak? Mhm. A ty powiedz, jak ci poszło?
Dobrze.
Impreza zakończyła się festiwalem kolorów.
Na pewno jest fajnie. Fajnie jest.
Super.
Super. Fajnie. No jak praktycznie co roku. Jest kolorowo, jest fajnie.
No ja brałem udział w biegu na 2,5 km. Bardzo dobrze. Prawdopodobnie pierwsze miejsce, ale to prawdopodobnie okaże się później po wideoweryfikacji. Z niecierpliwością czekamy z niecierpliwością na biegi dziecięce. O 15, o 17 są przewidziane biegi na 100 metrów. Właśnie syn starszy, sześciolatek będzie startował, będzie walczył o najwyższe cele.
Nawet całkiem fajnie.
Jak nastawienie przed biegami?
No nawet dobrze.
Dobrze, ćwiczyłeś coś, trenowałeś wcześniej?
Tak. Kupujemy się proszkami i ogólnie rozmawiamy o różnych rzeczach.
I fajnie jest, tak? A tutaj to co to masz?
Frisbee.
Rzucałeś już tym?
Jeszcze nie, ale wypróbuję. Bardzo fajnie, ja się świetnie bawię.